Zaczynamy drugą kwartę. Tutaj zmotywowano, żeby zdobyć jakieś punkty. Tutaj kilka osób odeszło, jestem sam bez komentatorów. Tutaj już... O, tutaj kolega nam odchodzi, ale ja zostaję, proszę Państwa, z wami, wasz ukochany komentator Ligi L K K. Tutaj dwójka już składu się gotowa na rozegraną trzecią kwartę. I tutaj można powiedzieć jedno, że ten mecz już trochę już ciężko będzie wygrać ze strony K T Kosza, ale będzie może do ugrania chociaż kilka punktów ze strony K T Kosza.
Co ty gadasz, człowieku?
Jestem, dobra, uspokój się, ja spełniam marzenie, jestem komentatorem. osiemnaście bodaj do piętnastki, siedemnaście do siódemki, do numeru dwadzieścia trzy i nie trafia trójki. Tutaj dziewięćdziesiąt jeden rozgrywa, podaje do dwudziestki. Tutaj, tutaj na poście dwadzieścia siedem, czy poda? Nie, podaje do dwudziestki piątki. I on znajduje dziewięćdziesiąt jeden. dziewięćdziesiąt jeden znajduje. I tutaj dobre podanie do dwudziestki. Oj, ale niecelne, niecelne, proszę państwa. dwadzieścia trzy rozgrywa. I tutaj, oj, dobre podanie, ale z faulem i będą osobiste. Numer dwadzieścia trzy wykonuje. Oj, tutaj już rutyna, proszę państwa, rutyna, to są doświadczeni zawodnicy. I nie trafia. Ale jeszcze ma jeden, może przegoni swoją presję, może, może. I... Ajajaj. dziewięćdziesiąt jeden ma kolejną zbiórkę, ale dziewięćdziesiąt trzy daje piłkę. I siedemnaście z punktami kolejny raz. dwadzieścia pięć ma piłkę, zaczyna rozgrywać. dwadzieścia pięć przy piłce daje handoffa. Podaje do dwudziestki piątki. Dwudziestka. dwadzieścia pięć chciał, chciał dostać podania, ale jednak nie udało mu się. dwadzieścia trzy z punktami, jednak nie. I piłka dla K T Kosza osiemnastka nie dała rady złapać. A jednak nie, piłka dla Feniksa. No. I punkty dla numeru siedemnaście. Po raz któryś. Zmiana będzie numer trzydzieści, trzydzieści cztery. Tutaj piłka dla... Mm, wyszła piłka. Niestety.
trzydzieści trzy dostaje piłkę i rozgrywają akcję. Tutaj dobre podanie, ale zablokowanie, ale jednak Feniks dostaje piłkę. siedemnaście dostaje piłkę od numeru pięć, od numeru piętnaście, osiemnaście, dwadzieścia trzy nie dostał podania, był na dobrej pozycji. I siódemka miała dobrą akcję, ale się nie udało. Piętnastka, siedemnastka dostaje podanie i airball. Tak się zdarza. Dobrze, wznawia K T Kosz. Nadal bez punktu, dwadzieścia trzy zero przewagowa przewaga. Punktowa przewaga. O. Dwudziestka handoff. Tutaj trzydziestka czwórka i zablokowana, upada, ale wstaje. dwadzieścia pięć rozgrywa i siedemnastka przy rzucie i nie udało się. To był chyba faul.
To które jest?
trzydzieści cztery schodzi, wchodzi.
Ej, a gdzie jest Kelo w ogóle?
Kelo poszedł już dawno. Tak, to jest timeout.